Czasem sobie myślimy, że dobra historia na scenariusz filmowy. Potem się okazuje, że taka historia się wydarzyła.
Życie pisze najlepsze scenariusze i najgorsze.
Smutne tematy czasami, których dotykamy. Dotykamy nieszczęść, które spotykają ludzi w życiu, tragedii różnych, chorób i biedy.
Nie będzie żadnego filmu.
To nie jest scenariusz, tego nikt nie wymyślił, to się stało naprawdę.
Razem z kolegami wspieramy Szlachetną Paczkę. Basia Kurdej-Szatan, Piotrek Adamczyk, Rafał Królikowski i ja.
Ja się zawsze angażuję chętnie w projekty Szlachetnej Paczki, bo to jest mądre, fajne pomaganie. To są zawsze takie prawdziwe, wzruszające historie.
Bieda jest różna. Bieda może wyniknąć z braku wiary na przykład, co się wiąże z brakiem nadziei.
Ta nadzieja jest najczęściej najważniejszą sprawą. Ważne jest to, że ci ludzie nie poddają się, że oni walczą, szukają pomocy, ale tej pomocy szukają nie po to, by z niej korzystać cały czas, tylko by to był impuls do tego, by się im w życiu zaczęło powodzić.
Wbrew pozorom szlachetności i dobroci jest bardzo dużo. Tylko trzeba nacisnąć odpowiedni guzik, żeby uruchomić ludzkie serca.
Głód można zaleczyć bochenkiem chleba. Trudniej jest z beznadzieją codzienności. I myślę, że to, że możemy liczyć na wsparcie innych, tę beznadzieję rozwiewa.
Sprawdźmy, jaki jest potencjał w osobie potrzebującej, wykorzystajmy, dajmy szansę na wykorzystanie tego potencjału i zobaczmy, co się z tego robi, nie? To jest mądra pomoc.
Dawanie to jest szczęście.